Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Droga do Wybitności. Jak widzicie, dzisiaj w kolejnym nowym pomieszczeniu, czy nowym na kanale oczywiście. Tutaj jestem teraz u taty w swoim pokoju. Jak widzicie, tutaj dwie koszuleczki Lechii, jak widać. Jestem kibicem tutaj mocno gdańskiego klubu. A dzisiejszym tematem odcinka będzie to, czy sugerować się opinią e, ludzi, e, czy opinią, uczyć się na błędach ludzi sukcesu, czy uczyć się na swoich błędach. I na to pytanie nie ma takiej odpowiedzi zero-jedynkowej, tylko faktycznie są sprawy, na które możemy faktycznie znaleźć odpowiedź u ludzi sukcesu, ale są też sprawy, na które możemy doświadczyć po prostu czegoś na własnej skórze. I tutaj po prostu polecimy przykładami i już tak wejdziemy od razu grubo. Eee, są na przykład sprawy na przykład takie, że był człowiek, jest człowiek sukcesu, który kiedyś, no wiadomo, zaczynał od zera, tak jak każdy. I nie czytał książek. Mówił, że no książki to badziewie, syf, wszystko, ale nagle coś tam się poprzestawiało mu w głowie, zaczął czytać książki i jego rozwój mówi, że od razu poszybował w górę, czy to piłkarsko, czy nie wiem, w biznesie, po prostu w pracy swojej, w swoim zawodzie. I on na przykład powie, no, że nieustanna wiedza to jest po prostu fundament. To wiadomo, ktoś może nie lubić książek, ktoś może lubić książki, ale jeżeli nie lubisz książek, to spróbuj z audiobookami, spróbuj z materiałami na YouTubie. Z materiałów na YouTubie masz multum po prostu i zawsze znajdziesz coś dla siebie. Zawsze znajdziesz coś, co cię zainspiruje i dzięki czemu możesz się uczyć, edukować. Moim zdaniem edukacja to jest po prostu fundament, nieustanna nauka. Jeżeli to mówi każdy człowiek sukcesu, no to coś musi być na rzeczy. Jeżeli chcesz osiągnąć sukces, ucz się, po prostu ucz się, eksploruj i tego się nauczyłem od ludzi sukcesu. Zobaczyłem, że nie popełniajcie tego błędu, co oni. Oni na przykład startowali w wieku trzydziestu lat, a my możemy startować tak jak ja na przykład w wieku szesnastu. Teraz mam siedemnaście lat, już półtorej roku siedzę w rozwoju osobistym, duchowym i mówię, naprawdę to mega dużo daje. Druga sprawa może być na przykład, że nie, mamy wujka. To już nie musi być wcale człowiek sukcesu oczywiście, ale możemy się po prostu uczyć na błędach innych, tutaj nawet z najbliższego otoczenia ludzi. Na przykład on mówił, że dostał ofertę pracy z Anglii i totalnie zaniedbał naukę języka, w szkole miał wywalone, poza domem się też nic, poza szkołą się też nic nie uczył w domu. No i co teraz? Miał, miał szansę, kurde, e, ofertę no, bardzo fajną, jeśli chodzi o zarobki, możliwość godne, godnego, lepszego życia niż w Polsce. No ale co, nie umie języka, no to co, albo jedzie, kurde, i tam z jakimiś podstawami szybko tydzień z, z tygodnia się nauczył, jakieś tam podstawy, żeby się dogadać, a i migowo coś tam śmiga, albo odrzuca ofertę i zaprzepaszcza sobie szansę, tak, na lepsze życie. I mówię, no, wydaje mi się, że w dzisiejszym świecie, w dwudziestym pierwszym wieku nauka języka e, Nauka języka obcego to jest po prostu fundament. Ja umiem się porozumiewać w języku niemieckim i angielskim yy, i cały czas się nieustannie uczę tych dwóch języków. W następnym roku mam e, zamiar e, wystartować z językiem hiszpańskim. I mówię, no to też jest właśnie no mega fajna rzecz, no bo gdziekolwiek no nie pojadę, potrafię się porozumieć. Czy nawet tutaj w Polsce, jak ostatnio miałem sytuację, że rozmawiałem z Włoszką w pociągu i tak wyszło, no ja do niej po polsku, nagle ona, że nie rozmawia, nie? I ktoś tam po angielsku mówię, o okej, nie? I, się poro- i porozmawiało się fajnie i mówię, w tym właśnie się przydaje, po prostu jest taki luz, lekkość, że wszędzie możemy się dogadać po prostu znając język obcy. Trzecia sprawa, na przykład już tutaj sprawy biznesowe, załóżmy jakieś kredyty, nie? I ktoś na przykład wziął kredyt na, na milion i wszystko wpierdzielił w biznes, nie ucząc się e, żadnej wiedzy, jakby nie nabywając, no to co człowiek zrobi z milionem, jak on nawet nie ma mindsetu milionera, tak? No i wiadomo, no i on wtedy ci powie, że kurde, no gdyby on się uczył, gdyby się przygotował, gdyby nie, nie wywalał tych pieniędzy na jakieś tam auta, jakieś chwilowe zachcianki, tylko poszedł w rozwój, od razu te pieniądze by zainwestował. No to to nam pokazuje, że trzeba najpierw e, nauczyć się pewnej wiedzy, później, kurczę, e, inwestować w rozwój i wtedy można osiągnąć sukces, a nie na chwilowe zachcianki. Jeśli chodzi o biznes, to właśnie dwa dni byłem teraz w Koszalinie. Naprawdę mega, mega wartościowo spędzony dzień z mega ludźmi, których poznałem. E, to takie małe promo tutaj. Jeżeli chcecie się tam dowiedzieć więcej, to nie będę tego mówił tutaj na odcinkach, no bo to nie jest jakby od tego kanału, aczkolwiek może kiedyś zrobię ten odcinek, ale jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie napisać do mnie na privie, na Messengerze, czy tu w komentarzu, to na pewno e, każdy może oczywiście do nas dołączyć, taka oto promocja. Także mówię, na pewno można dużo, dużo fajnych rzeczy zdziałać i z mega korzyściami. Także no tutaj takie małe promo. I co, przechodząc dalej do tematu. No i to były właśnie takie tematy, gdzie faktycznie możemy się uczyć od ludzi sukcesu. A teraz są takie tematy, gdzie możemy sami to sprawdzić na sobie. I tutaj fajnym przykładem może być po prostu sen. Ktoś tam powie, musisz spać osiem godzin dziennie, no bo inaczej nie pociągniesz. No to mówisz sobie, kurde, no dobra, hmm. Chcę wykorzystywać bardziej czas, no to postanowię sobie spać sześć godzin dziennie. No i dobra, postaw sobie, że przez tydzień śpisz sześć godzin dziennie i zobacz, jak się czujesz. Jeżeli czujesz się w porządku, okej, proszę bardzo, droga otwarta. A jeżeli czujesz się trupem przez cały dzień, no to coś jest na rzeczy, że chyba faktycznie to jest za mało tego snu. No i wtedy masz po prostu dobry feedback, że no jednak chyba ta osoba może co mówiła, że osiem godzin trzeba spać, ma rację, a może jeżeli spa- śpisz siedem i jest za mało, to spróbuj siedem, siedem i pół. I zobacz, czy wtedy może będzie lepiej. I to możemy sprawdzać na własnej skórze i jakby na ka- każdego organizm działa inaczej. Umysł, przeważnie i te wszystkie takie sfery życiowe, no to są dla każdego takie same. Ale organizm jest tylko nasz i każdy organizm jest inaczej, inny i inaczej dopasowany od każdego. To samo może być z odżywianiem. Mówię, dobra, przez tydzień, kurde, będę jadł co chciał, e, zobaczymy, jak będę się czuł.
No i wtedy faktycznie możemy zobaczyć, kurde, nie jem śmieciowe jedzenie przez ten tydzień, no faktycznie spadki energii, nie mam na nic siły. A może po prostu dobra, nie no, czuję się tak, jakbym jadł zdrowo. I tutaj jest, to jest tak samo jak z tym snem. Jeżeli czujesz się z tym dobrze, to rób to. Jeżeli ci to pomaga psychicznie, fizycznie, rób to. Dla każdego jest co innego. Nie ma, to jest subiektywne. I mówię, każdego organizm odbiera dane czynniki inaczej, więc droga otwarta po prostu. Bo tak samo jest z treningiem. Mówisz, kurde, dobra, w sumie trenuję raz, e, raz dziennie, to spróbuję sobie trzy razy dziennie trenować. Zobaczymy, jak się będę czuł. Jeżeli czujesz się dobrze, czujesz się dobrze na siłach, okej. Jeżeli czujesz się zmęczony, no to wiadomo, to trzeba oczywiście stopniowo. Jak masz jeden trening, dołóż sobie drugi, dopiero jak po, po jakimś czasie dołóż sobie trzeci. Zobacz, jak się czujesz. Czujesz się zmęczony, że nie dajesz z siebie sto procent na treningach e, klubowych, no to wtedy no odpuść sobie jeden, odpuść sobie wtedy te dwa i dawaj maksa z siebie na treningu klubowym. Jeżeli jesteś w stanie e, dawać się maksa na dwóch, trzech treningach, to rób to. Jeżeli ci to działa, jeżeli dobrze się z tym czujesz. I to mówię, na każdego działa co innego, to będę chyba powtarzał w każdym odcinku, no bo moim zdaniem to jest naprawdę e, słowo, e, z takiej termin klucz, że tak powiem. I mówię, i co? Także są sytuacje, gdzie trzeba się uczyć od ludzi sukcesu, a są też sytuacje, gdzie, sytuacje, gdzie możemy się uczyć sami od siebie. Także tym oto miłym akcentem chciałbym zakończyć odcinek. Jutro e, naprawdę mega dzień, e, bo w sumie to dzisiaj, bo będę to, ten odcinek wstawił jutro, bo dzi- dzisiaj wieczorem nagrywam w niedzielę, ale wstawię go jutro rano w poniedziałek. Także życzę Wam e, miłego, miłego kolejnego tygodnia, jak najwięcej, jak najlepiej przepracowanego i wypoczętego, no bo już jesteśmy po sezonie praktycznie wszyscy, mamy wakacje. I co, zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, do subskrybowania, do udostępniania materiału. I co? Widzimy się do następnego. Siemano, cześć!